Witam Państwa ponownie. Nadszedł czas, żeby nagrać moje najnowsze akwarium. No już wystartowane. Nie nagrywałem tam startu, wiecie, bo to może już nie być takie interesujące. Lepiej nagrać co, jak, czemu i dlaczego. Rozumiecie, nie? Więc domówiłem sobie roślin na znanym portalu aukcyjnym. Wiecie, no przyszły paczki, ale akurat tak trafiłem, że nie było mrozu. Nie było tam cały czas na plusie. Tam +1, +2 stopnie, do tego te paczki. No jestem zadowolony, że przyszły właśnie w tym okienku takim, więc te rośliny przyszły w pełni sił. Generalnie no, żadna roślina nie znosi długich spadków temperatury, ale wiem, że to, co dostałem, nie jest przeziębione. Więc wiecie, no trochę miałem własnych takich zachomikowanych gatunków, które chciałem widzieć w tym akwarium. Dużo kupiłem. Jeszcze zamieniłem się z takim znajomym z Dorohuska. Pozdrawiam. No, ma przyjechać do mnie, wybrać sobie co zechce tak samo. Wziąłem od niego kilka takich roślin, które chciałem. Więc no widzicie, jest dobrze, jest ładnie. Grzałka w tym momencie jeszcze nie chodzi. Mam 24 stopnie w domu, woda tak samo. Butla też jeszcze nie chodzi, aczkolwiek jest przygotowana, widzicie. O, pokażę Wam. Widzicie, no nawet dwie są przygotowane, ale będzie chodzić, oczywiście chodzi tylko jedno. Jedną mam nadmiarowo, dlatego że w tych moich 180-kach, wiecie, zamieniłem z dwóch butli z dwoma, dwie butle, dwa dyfuzory na jedną butlę, na dwa akwaria, nie? Taka się trafiła, więc taką kupiłem, no i teraz mam w sumie jeden zbędny zestaw tak naprawdę, nie? Ale od przybytku głowa nie boli, więc niech to sobie stoi. Z ciekawostek, no nie wiem, no poprawiłem te dwa dyfuzory, widzicie, nawalają tak naprawdę na środek akwarium i no to wali tak, no dobre jest natlenie naprawdę tej wody. No i tu będzie dyfuzor Typhoon nakablowy JBL-a. Jest już wszystko tam zmontowane, wiecie, tylko że jeszcze tego nie uruchomiłem, bo nie. No i zobaczymy, nie? Limnofilia świetnie ruszyła, widzicie, o tam w rogu. Zwykła sessiflora, nie? Jak będzie fajnie, to jeszcze akwatikę kupię. <clears throat> Wiele razy robiłem jakieś podejście pod te akwatiki, ale jakoś u mnie nie szły, nie? No, chodziło o nawożenie, wiecie. Tu wiem, że mam nawożenie dobre, zobaczymy. W podłożu z wierzchu żwirek, no trochę duży gabarytowo, no.
Teraz po większych takich przemyśleniach mogłem zrobić na Unisoilu całe akwarium, wiecie, by było bardzo stabilnie, by był spokój, nie? No ale dobra, jest żwirek, że tak powiem, no i zobaczymy, jak to będzie szło z tym żwirkiem, nie? Unisoila trzeba było ze 30 litrów dać przynajmniej, wiecie, żeby te rośliny jakoś były zakorzenione, no ale jest tylko 10 litrów, no. Z drugiej strony, wiecie co, ja się nie bawię w jakieś tam, no, nie wiem, nawożenie ostre, dlatego że inaczej, już robiłem na torfie, wiecie, i tego akwarium jakoś nie chciałem na torfie. Chciałem zrobić je troszkę inaczej, nie? Dlatego że wiem, jak tę roślinę należy nawozić, mniej więcej widzę masę tą rośliną, wiem, jak to będzie mniej więcej znikać. No powiedzmy, że jestem tam doświadczony i myślę, że powinno to jakoś pójść. Myślę, że światła też jest dosyć, znaczy nawet jest sporo. Jest jedna belka, to mnie trochę boli, nie? Doświetlić takie akwarium 50 szerokie, no powinno być ze dwie, no ale jest jedna, nie? Spróbuję na jednej. Tylko że jest bardzo dobrze wykręcona, nie? Dałem celowo soczewki 45 i 60 tam z tyłu, nie? Docelowo miałyby, poprzednie miałyby, w poprzednim zamyśle miały być 90 i 60, ale tak stwierdziłem, że może być źle, nie? Wiecie, no to zmieniłem na te 60 i 45. Spora jest poprawa światła. Światło tak nie idzie zbyt dużo w gwizdek, czyli poza akwarium, wiecie, no myślę, że będzie dobrze. Co tutaj dużo gadać. No i wjechało kilka naprawdę fajnych roślin. Zobaczymy, czy jak będą startować na tym. W sumie <laughs> Unisoil to jałowy żwirek, nie? To czyli jałowe tam podłoże, nie? No ale zobaczymy, nie? Trochę się znam na nawożeniu i myślę, że dam radę, nie? Wiecie, chociaż ten żwirek może trochę być za gruby. No ale no zobaczymy, niech te rośliny trochę walczą. Że tak powiem, światła myślę, że będą, już mają dosyć. Jak wjedzie jeszcze dwutlenek węgla, to będzie takie kopnięcie, nie? Dwutlenek węgla będzie zawalał tutaj na dyfuzorze, nie? No nie boję się, że ten dwutlenek węgla będzie szedł nadmiernie w atmosferę, bo myślę, że większość was wie, że ogólnie, że dwutlenek węgla jest cięższy od tlenu, czyli tak naprawdę powinien się lokować to, co nie pójdzie, wiecie, w akwarium, to powinno się lokować nad powierzchnią wody i siłą rzeczy samo się dorozpuszczać. Nie? Zobaczymy, czy mam rację, nie będę tam gdybał, zobaczymy to w praniu. Myślę, żeby tak, wiecie, no ten dwutlenek węgla uruchomić tak gdzieś za tydzień. Na początku nie jest to potrzebne, bo świecę 6 godzin. Specjalnie tak krócej, żeby te rośliny się trochę wybudziły. Jest kilka jakichś tam takich, wiecie, cięższych roślin, rarytasów. No zobaczymy, jak to będzie rosło, nie? No jak będzie ciężko, no to coś będę kombinował, no ale myślę, że tu nie powinno być tak ciężko, jak, wiecie. Z zamysłu ma być 3 plany, wiecie. Na 50 centymetrach tam głębokości, powiedzmy, Podwójny plan tylny, taki lekko podwójny. Środkowy będzie średni i na początku, no zobaczymy, nie? No trochę sagitarii posadziłem, no i startowo jakieś tam, nie wiem, heńki, te mniejsze. No zobaczymy, czy to w ogóle da radę na takim czymś no, się korzenić, nie? No ale spróbujemy, nie? No i te rośliny, które tam chciałem, żeby były w tym akwarium, wiecie. Tak, żeby też za dużo tych roślin się nie powtarzało z moimi poprzednimi akwariami, bo to nie ma sensu powtarzać roślin za bardzo. Trzeba po prostu sobie wydzielać to, co ma być w tym akwarium, niech będzie w tym, a to, co ma być w tamtych, nie będzie w tamtych. Z ciekawostek mam onowoczka madagaskarskiego, nie? No, zawsze chciałem mieć tą roślinę, a jakoś tak się zawsze bijałem z tym, a to wiecie. No i tu w tym momencie też sobie posadziłem lotosa tygrysiego, formę czerwoną. Zobaczymy. Zobaczymy wszystko, jak będzie to szło. Akwarium jak akwarium, wiecie, no. To hobby niestety jest rozwojowe, no tak więc wiecie, no. No co tutaj dużo gadać, no. Dyfuzory dobrze nawalają. Jest jeden, tu jest podwójny, specjalnie tam niesymetryczny, żeby ten strumień się trochę rozwalał. No i zobaczymy, nie? Myślę, że dobrze to wszystko będzie ciągnąć się. Z roślin czerwonych, no zobaczymy też, najwyżej coś tam dosadzę. Jest kilka roślin, które jeszcze bym chciał, a których wiem, że nie mam w tym momencie, no ale no, pewnie będę je miał. Rozumiecie? Teraz nie ma większych problemów z tym wszystkim. Są szybkie zakupy, wszystko przychodzi w ciągu, nie wiem, 48 godzin max. Więc wiecie, docelowo jakaś fajna obsada rybna. Nie wiem, zobaczymy jeszcze co. I na pewno krewetki. Czyli krewetki wjadą dopiero jak będzie solidny gąszcz, żeby mogły się, że tak powiem, tutaj gdzieś uchować i jeszcze, wiecie, dobrze rozwijać, nie? A wiecie, im większy gąszcz, im więcej jakieś ten typowe rośliny pod krewetki, tym jest dobrze. Typową dobrą rośliną pod krewetki jest limnofilia, o tamta, nie w rogu. Razu wam powiem, że po to jest to posadzone, zamierzam tam zaciągnąć takie girlandy po samą powierzchnię i w tym mają siedzieć tak naprawdę te zarodowe wszystkie krewety, nie? A cała reszta, no to powierzchnia do życia tego, co wpuszczę do tego akwarium. No. Myślę, że światła jest fajnie, jest sporo, naprawdę. Nie dziadowałem z tym. No. Tu świeci niby tylko 150 W, ale to bardzo to wszystko wykręciłem. I soczewki, i wszystko. No i no zobaczymy, jak to będzie zasuwać, nie? Jeszcze tam podłoże jest niewyrównane do końca. Oczywiście zrobiłem spadek specjalnie, nie? Z tyłu na przód, żeby te wszelkie nieczystości zawsze zaczęły się gromadzić bardziej z przodu niż z tyłu. Wtedy bym miał motywację do oczyszczania, do, wiecie, odmulania tego akwarium, takie, żeby to miało ręce i nogi.
No i póki co no jest dobrze, wiecie. Z czasem wiedzie, tak jak powiedziałem, ten dwutlenek węgla i karbo i poprawne nawożenie. W tym momencie są w miarę głodowe dawki na to akwarium, tylko dlatego, że ma to wszystko ruszyć, wiecie. Przecież nie, czyli w związku z tym nie będę nawalał nie wiadomo jak nawozów. Wjeżdża zwykłe karbo, trochę żelaza i pełne makro. Na początek pełne makro. Jak już zaczną się ryby, zostanie tylko tak naprawdę potas, nie? Bo zamierzam trochę tutaj dowalić ryb i te ryby zwyczajnie zaczną gnoić tak jak trzeba. Ja tak zawsze mówię, że ryby gnoją, no bo gnoją, no kurde. To rozumiecie, jak macie sporo ryb, to naprawdę nie potrzebujecie podawać ani tego fosforu, ani azotu. Trzeba natomiast tylko potas, pełne mikro i żelazo. Jak to będzie szło, zobaczymy, nie? Na pewno będę inaczej prowadził to akwarium. Jest sporo więcej światła w stosunku do moich poprzednich akwarii, ale jest bardziej jałowo, o tak wam powiem, nie? Więc troszkę jest inaczej. Zobaczymy, jak to będzie leciało. Rośliny te wszystkie, co mniej więcej chciałem, już są, ale będzie jeszcze kilka tam wiedzie gatunków. Myślę, że będzie fajnie. No, oglądajcie mój kanał. No, jak chcecie, to subskrybujcie oczywiście. Wcale nie nalegam na to. No, to wszystko jest kwestia indywidualna. Podoba się Wam, oglądajcie. Dobrze, to tyle tytułem tego filmu. Pozdrawiam.